Siema, siema. Dzisiaj przychodzę do Was...
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo ten.
<laughs> Siema, siema. E, dzisiaj przychodzę do Was z Żulową. E, Żulowa jest tak w sumie na chwilę, bo jej się nie chce długo siedzieć.
Hejka.
Dzisiaj ogólnie chciałam dla Was nagrać haul zakupowy, dlatego że ja jak co roku przed wakacjami robię większe zakupy. Tym razem stwierdziłam sobie, dałam sobie taki zamiar, że po sesji, jak zdam sesję, idę na zakupy. I to, to nie będą jednodniowe zakupy, to nie będą dwudniowe zakupy, tylko będą kilkudniowe zakupy i łącznie chyba cztery spędziłam na zakupach, żeby rzeczywiście kupić jakieś rzeczy na lato. Głównie skupiałam się na wyprzedażach, żeby, bo ja nie mam tak, że potrzebuję jakoś dużo, kilka rzeczy <laughs> potrzebuję, ale w rzeczywistości bardziej chciałam wyprzedaże, żeby rzeczywiście pokorzystać cenowo. No i dzisiaj byłyśmy wspólnie na zakupach, wcześniej też byłyśmy w Ptaku wspólnie. Żulowa kupiła też kilka rzeczy, to Wam pokażę, ale mało, więc ona Wam może pierwsza pokaże, później ja przyjdę do swoich, pokażę Wam wraz z cenami i tak dalej. Są tam i kosmetyki, i ubrania, jakieś dodatki. I ogólnie y, dużo dzisiaj wydałam, słuchajcie, powiem Wam, że się załamałam, więc stwierdziłam, że przynajmniej się pocieszę nagraniem tego filmu, że będę mogła się z Wami podzielić tymi rzeczami, że to nie są takie łupy, które wrzucę do szafy, tylko jednak wam jeszcze pokażę przed tym. No ale wydałam dzisiaj y, prawie pięć stów na y, to strasznie dużo, strasznie spłukałam się totalnie. Jeszcze wcześniej wydałam, więc generalnie naprawdę duże zakupy, ale ja dawno sobie nie, nie kupowałam i ogólnie nie lubię, nie lubię robić zakupów stacjonarnie, wolę przez internet, no ale czasem trzeba, trzeba poprzymierzać, po prostu jest to lepsze. No dobra, więc co, zaczynaj Żulowa od jakichś swoich rzeczy.
Dobra, pierwsza rzecz, moi drodzy, odżywka yy, Sondi Bio, ale w sumie to kupiłam ją tylko dlatego, że chcę mieć różowe włosy. <laughs>
No ale ty w ogóle w porównaniu teraz wydają się ciemne, ale Żulowa ogólnie ma swoje naturalne dosyć jasne, więc jej łapią te wszystkie kolory.
No.
Już sobie kiedyś robiła e, właśnie różowy.
Tylko ja robiłam spłukanki, a ona mega niszczy włosy, więc stwierdziłam, że może ta odżywka będzie trochę lepsza pod tym względem akurat. I w sumie mam jeszcze tylko dwie rzeczy. Taki t-shirt z Pull and Beara, bo w ogóle na Pull and... W Pull and... Dobra, to się wytnie, ty mów. <laughs> Ja się wstydzę.
W ogóle jest tak w haulach, że jak się tak pokazuje rzecz, nie można, ja kiedyś jak robiłam, mówiłam za nią i wtedy nie, nie dochodzi dobrze dźwięk. Więc Żulowa sobie kupiła jeszcze taki t-shirt.
On jest taki <laughs> oversize'owy z Pull and Beara.
Oversize, ale spoko jest, bo wszystkie te t-shirty miały na przykład spoko materiał, spoko kolor, ale te nadruki były jakieś gówniane.
No.
Ten no nadruk też nie jest...
W sensie, on jest średni, ale ja, ja lubię ogólnie ciemne rzeczy, raczej czarne i jakieś w ogóle takie szare, więc przynajmniej spoko.
No. Ale ten nadruk nie jest taki tragiczny i on też nie jest taki, taki chamski, tylko taki dosyć gładki jest, nie, nie taki plastikowy, no nie?
No.
I pamiętasz cenę, żeby dla widza powiedzieć?
No, pięćdziesiąt złotych.
W ogóle słodkie jest też to, że zawsze kiedy jestem praktycznie w Manu, to podchodzi do mnie ktoś z Was.
Pull and Bearze, no.
Dobra, zawsze, no czasem się zdarzy, że dwa razy, a czasem, że w ogóle wiecie o co chodzi. Ale y, dzisiaj też podbiegła jedna dziewczyna, y, taka, no miła, strasznie taka po zdjęcie. Y, to jest mega urocze, a najgorsze jest to, w sensie ja mam z jednej strony takie trochę, ja się wstydzę, no nie, ale z drugiej strony to jest bardzo miłe, ja to bardzo doceniam. E, najlepsze jest to, w sensie najgorsze w sumie, jak ktoś mi pisze, że o widział mnie, ale się wstydził podejść. Nie dość, że kurde, wstydził. Masakra, do mnie się nie ma co wstydzić, to ja się też wstydzę w sumie trochę. E, a później ja tak tylko się domyślam, Boże, co ja robiłam, może jakąś wiochę robiłam, akurat ktoś mnie widział. I najlepsze jest, jak się ktoś czai, to widać od razu, że ktoś tak czai, czai, później podbija po zdjęcie. No ale to jest słodkie, zwłaszcza, że no kurde, ja, ja nie jestem jakąś dużą youtuberką i nic.
Dobra, i w sumie ostatnią rzeczą jest taka kurtka.
To jest spoko deal.
Ona jest z Bershki. Tak, ona jest w ogóle, za pięć dych była tylko. Ja już w ogóle chciałam dawno taką kupić, tylko jakąś tam trochę inny wzór białą na poprzednich wyprzedażach, ale nie mogę mówić. Ja się wstydzę.
No ale akurat wtedy nie było, więc Żulowa wzięła teraz i w sumie to jak przymierzała z takimi białymi spodniami lnu, z lnu, ala, to kurde, tak zarobiście wyglądało, jak ta kurtka była rozpięta do tego czarne, to białe te spodnie. Fajnie i w ogóle tylko pięć dych, to jest tanio jak za kurtkę, a to jest taka spoko, bo ona i na lato, i na wiosnę, yy, i da spacer z kundlem, chyba że kundel skoczy i będzie cała brudna. Dobra, Żulowa, czy jeszcze coś chcesz yy, tutaj zademonstrować? Widzą?
Yy, nie.
Teraz przechodzimy do moich zakupów, żeby nie przedłużać. Żulowa już nas zajęła tutaj pięć minut. E, słuchajcie, różne rzeczy, różne, już e, starałam się w nie chodzić, w nich... Co ty robisz? Starałam się w nich nie chodzić, żeby wam pokazać takie świeże, ale niektórych pochodziłam i w sumie dzięki temu mogę przynajmniej wyrazić opinię. Kosmetyków też się starałam nie używać, to było najcięższe i niektóre też troszeczkę użyłam, ale włożyłam je tu z powrotem. Dobra, pierwszą mam taką sukieneczkę, biorę co mam pod ręką. To jest sukienka z Sinsaya i w Sinsayu była taka jakaś kolekcja, która wyglądała spoko. Sinsay ma takie według mnie albo czasem mega spoko rzeczy w niskich cenach, albo totalne gówno, jakby takie, że jeszcze bardziej, jak można, jak ktoś coś takiego mógł wyprodukować. No a ta sukienka jest fa- z fajnego materiału, jest taka czarna, jest taka przewiewna i ona ma taką bekę tutaj, zobaczcie, takie coś osobno na cycki. No i te cycki, jak ja to wkładam, to pod spodem mi tu wychodzą, normalnie idealna do karmienia piersią według mnie, serio. E, I to zwiążemy tak, i to idzie tak na szyję, to wiążemy za szyją i uważam, że naprawdę to wygląda tak classy, elegancko. Ja ostatnio mam taki, słuchajcie, trochę styl. To jest beka, że taki właśnie mamowy bardziej, ale no trudno. E, I tak to wygląda, to jest taka dziura i ma rozcięcie na nogę, więc naprawdę sukienka fajnie opina, jest taka bardzo przewiewna, ja ją w te największe upały nosiłam i mi się fajnie sprawdzała, mimo to, że jest czarna, długa, jest leciutka. I ona kosztowała chyba pięć dyszek, więc naprawdę mega spoko deal. To była ostatnia w tamtym sensie, w którym byłyśmy, ale jak później byłam w innym, w Galerii Łódzkiej, to yy, też ją widziałam, więc gdzieś jeszcze na pewno jest. I serio ją mega polecam, bo już w niej chodziłam troszkę. Tutaj mam kolejną sukienkę, ta jest akurat z kropa i kosztowała chyba też pięć dyszek, dlatego ją wzięłam. Szczerze, ja w niej wyglądam jak kulka. Ja bym wam poprzymierzała te rzeczy, ale to by mi nie starczyło czasu. E, w każdym razie, no tak, tak sobie możecie wyobrazić, to jest taki krój, że wiecie, ona ma tutaj na cycki takie zwężone, a reszta już się rozszerza, więc wy to sobie wyobraźcie. Ma, jest takiego jakby jeansu, ale to nie jest taki zbyt mocny materiał. W sensie nie jest zbyt twardy, nie wiem jak to powiedzieć, jest w miarę przyjemny. Jest na ramionczka, jest coś przewiewna, nie wiem czy nie jest na mnie trochę przymała, tak na górze tutaj, ale trudno w sumie. Stwierdziłam, że taka letnia sukieneczka, żeby po prostu zarzucić cokolwiek. Ja mam w rozmiarze S generalnie większość tych rzeczy, ale to jakby mogłem wam mówić, jak będę zwracała uwagę, ale też nie zawsze będę pewnie pamiętała. Ona w kropie i też ich jeszcze dużo było teraz. Nie byłam na niej przekonana, bo mówię, jak kulka dosłownie w niej wyglądam, mega mnie pogrubia, ale trudno, jest wygodna i w sumie taka śmieszna. Tutaj coś, co dzisiaj kupiłam w Pull and Bearze, akurat mam tutaj torbę z tego. To jest bluza i ja nie potrzebowałam takiej bluzy i nie wiem, czemu ja ją kupiłam. Teraz patrząc na to, ile wydałam, to trochę żałuję, ale jest sama w sobie spoko. I to jest taka bluza. Te kolory, boję się o te kolory, że będą przekłamane.
Ale nie no, teraz powinniście widzieć spoko. Krótsza. Krótką chciałam bluzę, ale chciałam taką krótszą, ale nie wiem, bardziej uniwersalną z kapturem. Ta nie ma kaptura. Yy, nie wiem, czym ja to kupiłam, ale kosztowała sześćdziesiąt złotych. Wzięłam L-kę, bo ja lubię takie oversize akurat jeśli chodzi o to, ale jest dalej krótka, jest oversize'owa. Myślę, że sobie może się nadać. Wezmę ją na przykład na jakiś wyjazd, zobaczymy, czy się sprawdzi. Yy, I do jakichś, nawet nie wiem do czego. Nie, nie wiem, słuchajcie, możecie mi podpowiedzieć. Do czego? Do topu jakiegoś, do krótkich spodenek, tylko że ja teraz ja nie pokupowałam w ogóle krótkich spodenek, jakieś tam może mam, ale nie, to ja mi się nie będzie podobać taki style. Nie wiem, może ją oddam? Ale nie chcę mi się oddawać. Ja już jak coś kupię, to już kupię. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. O dziwo kupiłam kostium jeszcze w Pull and Bearze i to w ogóle jakiś niebieski, ale szczerze nie patrzyłam na kolor, patrzyłam na krój, bo mi nie pasują te kroje, po prostu ciężko mi podpasować z kostiumem, serio. E, I o dziwo, taki krój w ogóle dziwny, ale mi pasował, słuchajcie, to idzie tak. To idzie tak. Idzie to na górę i to się wiąże tutaj z tyłu. I, i to idzie tak na cycki. I spoko nawet te cycki, no tak... Mm, trochę zbiera, trochę nie, ale nie spłaszcza jakoś bardzo, mimo to, że tak ja mam płaskie, więc w sumie nie najgorzej, wiąże się też z tyłu, ciężko mi to pokazać, jak ten kostium wygląda, ale góra kosztowała chyba dwie dychy i dół też, tylko że ja mam górę S-kę, a dół mam M-kę. Dlatego, że jak założyłam S-kę, jak przymierzyłam, to mnie tak ściskało i ten tłuszcz mi się tak wylewał na boki, że stwierdziłam, że nie ma opcji, że biorę S-kę, M-kę, chociaż mogło to być bardziej wycięte, bo ja ogólnie stringi jako kostium, no może niezbyt, ale takie bardziej wycięte trochę, mimo to niż to, mimo wszystko niż to, Jezu, ja już jestem tak zmęczona tymi zakupami, że nie wiem, co mówię, bo nie lubię, kiedy są zbyt szerokie majtki z tyłu, bo one i tak wchodzą Wam w tyłek, a robi się takie jakby takie nie wiadomo co, a tak by ładnie leżały, ale dobra, nie ma tragedii, jak ja przymierzyłam, nie ma tragedii, więc w sumie spoko. Mam, więc mam taki kostiumik na jakieś wyjazdy, a szykują mi się jakieś, więc fajnie. Tutaj mam chyba kosmetyki. Może Wam jeszcze, jak jesteśmy przy ubraniach, to Wam jeszcze pokażę ubrania, żeby je zamknąć i później przejdziemy do kosmetyków. Z Sinsaya, tak jak ta pierwsza sukienka, to wtedy też kupiłam tą spódnicę i w ogóle dzisiaj ją miałam na sobie. Ona jest z takiego fajnego materiału, to jest len. I niestety akurat jak kupowałam, to nie było tego koloru takiego typowego lnu, takie wiecie, jasne, tylko właśnie były te, kaki taki, ale też uważam, że jest spoko. Mm, trochę się czułam jak taka ciotka, jak taki babciny style, ale z drugiej strony plażowy. Ja sobie do tego założyłam biary, biały top, nie ten, tylko taki paskowy biały i do tego białe Air Force i to w sumie nie wyglądało najgorzej, ale tak trochę, trochę babcino. No ale z drugiej strony, ja mówię, ja ostatnio mam taki dziwny styl, zmienił mi się i ona niestety nie ma rozcięcia na nogę. Jakby miała rozcięcie na nogę, to by w ogóle była the best i ja w ogóle zapomniałam odciąć metki. To jest S K, ja ją kupiłam za siedemdziesiąt złotych. E, wiąże się ją z boku, e, jest taka do kolan mniej więcej, taka no dosyć długa, jak widzicie, tak się mniej więcej układa, w ogóle ją czymś uwaliłam oczywiście. Wygodna, Dobra, dobry materiał, jedynie pewnie mi się ten guzik zaraz odczepi, ale spoko, no mówię, tak nie mój do końca styl, ale ostatnio właśnie mi się taki zrobił, więc beka. W Bershce samej wydałam trzy stówy ponad, więc teraz Bershka. Tutaj mamy spodnie, cargo takie, to są chyba pięćdziesiąt złotych, więc się skusiłam. I co prawda one mi, nie wiem, czy to są w sumie cargo, to są takie jakieś dziwne. One mi nie leżą super, one mi nie leżą super, ale mają dobrą długość i w miarę, w miarę leżą, ale nie leżą mi dobrze w tyle, odstają mi, więc Hanka powiedziała, że ona to umie, że ona tu umie wsadzić sznurówkę i że to jakoś ściągnąć, więc ona mi to zrobi, ja jej zaraz dam te spodnie, ona mi to zrobiła. Kolor jest taki Barbie różowy i szczerze nie jest to jakiś uniwersalny kolor, ale spoko, myślę też takie, że jak ja mam już takie podstawowe, tam jakieś czarne, białe i tak dalej, to stwierdziłam, że takie też się przydadzą i ja później jak już to kupiłam, ogarnęłam, że już mam różowe spodnie. E, takie tego typu, nie dokładnie, ale podobny krój, tylko trochę właśnie inny kolor, tamten mam ciemniejszy. Ale dobra, pięć dych to w sumie warto kupić, może kiedyś się przydadzą. Dwie jeansowe rzeczy, już Wam pokazuję. Pierwsza to jest sukienka i w ogóle Hanka mi ją znalazła. E, I przymierzałam jeszcze jedną jeansową, ciemniejszy jeans z guziczkami z przodu, ale mi gorzej leżała. I też się gównianie te guziki zapinało, boże ile my się namęczyłyśmy. A ta jest taka, i to jest jaśniejszy jeans, jeans. Wolałabym, jakby była ciemniejsza, no ale trudno. Tutaj ma taki, taką górę na cycki. No szczerze, te cycki nie wyglądają tak najgorzej w tym, e, zwłaszcza moje, więc to już w ogóle. E, I bok, słuchajcie, ma to taki. I ten bok jest bardzo ciekawy, ładnie to dosyć wygląda, elegancko. Zobaczcie, takie, takie kryształki. Tak to wygląda i jest tak właśnie po bokach dwóch. E, jest to taka dosyć krótka sukienka, ale bez przesady. I ładnie w talii leży dosyć. No spoko leżała, leżała nie najgorzej, wygląda to trochę wieśniacko, jak się tak na nią spojrzy, ale ja byłam nieprzekonana, ale jak ją założyłam, to, to, to spoko, no wybrałam ją spośród tych dwóch jeansowych. osiemdziesiąt złotych, no i tu mi trochę było szkoda, bo nie byłam na niej sto procent przekonana, ale teraz mi się szykują jeszcze urodziny koleżanki, więc w sumie założę ją akurat tam. I to jest X S, co X S, to może dlatego mi cycki w miarę leżały, a nie, że odstawało, może dlatego, ale dobra, i jest rozpinana z tyłu, więc też łatwo założyć. Tutaj mamy jeansy, z których jestem zadowolona. To są, one wyglądają tak jakby bardzo workowo, ale tylko na dole. I to musi być koniecznie obcisła góra dla mnie, żeby, żeby mi to nie przeszkadzało jakoś bardzo, ale ja lubię ogólnie taki styl. To jest S K, nie było dużo rozmiarów, Han, na Hankę na przykład nie było, bo ona ma jeden mniejszy ode mnie. Mają tutaj na górze coś takiego, jakieś takie dziwne wiązania. Ale to jest bardziej taki style, to realnie tego nie wiążemy, wiadomo, tutaj mamy e, zwykłe takie zapinanie na guziczki. Ten dół jest szeroki bardzo, tylko jedyne co, no, nogawki są na mnie za długie, co jest dziwne, bo ja mam ogólnie metr sześćdziesiąt dziewięć, więc jestem raczej taki, no taka średnia, bym powiedziała, wzrostowa, czasem nawet troszeczkę wyżej i zazwyczaj te rzeczy są, jak już to na mnie za krótkie spodenki niż za długie, a tutaj y, długie, ale to wydaje mi się, że jest taki model, że to jest specjalnie. I one, słuchajcie, kosztowały jakoś chyba tanio, więc ja byłam sześćdziesiąt pięć. No to kurde, to nie jest dużo jak za takie spodnie, więc serio, akurat nimi to się mega jaram. Tutaj mam jeszcze taki topik, bardzo super rzecz. Powiedzcie mi proszę, jeżeli wiecie, gdzie ja mogę kupić tego typu topy, tylko ten ma taką strukturę inną, o, widać w miarę dobrze, a mi zależy na takich bawełnianych, uwielbiam je, które mają przynajmniej dwie warstwy z przodu, a na przykład jedną z tyłu, albo są takie trochę grubsze. Mam takie z Terranowy, kupiłam je kilka lat temu i dalej je mam i one już są podziurawione, ale ja je cały czas noszę, to jest najwygodniejsza rzecz na lato, fajna, do wszystkiego pasuje i jest bardzo przewiewna, wygodna, nie macie żadnych ramionczek, nosicie to bez stanika, zarąbiste i to kosztowało trzy dychy, co jak na taki top gówniany to jest dużo, ale w sumie, tak jak wiecie, dwie dychy to by było tak optymalnie, stwierdziłam trudno, no to jest tak spoko rzecz na lata tak naprawdę, że yy, mega spoko i X S, lepiej takie brać mniejsze, bo to się zawsze rozciągnie, a to ma wam trzymać, macie to nosić bez stanika, więc serio. Ja szukałam serio wszędzie takich topów i no nie było, albo jakieś tam pojedyncze sztuki już wyprzedane, naprawdę to jest zarąbiste, a przez internet nie chcę zamawiać, bo jednak no boję się, że właśnie albo rozmiar będzie zły, albo ten materiał mi nie będzie odpowiadał, albo to nie będzie odpowiednio ściskało, trzymało, no albo będzie właśnie za cienki i będzie wszystko prześwitywało, to też niedobrze. I ostatnia rzecz ubraniowa, a zapomniałam o tym i tym się jaram, tą sukienką, to jest, słuchajcie, sukienka, ona jest bez ramionczek w ogóle i ja ją widziałam już chyba kiedyś na stronie Bershki, a ona nie była na wyprzedaży, ona kosztowała dziewięćdziesiąt złotych, więc jak na taką sukienkę, która nie jest na wyprzedaży, to jest spoko. I ona ma rozcięcie, tylko szkoda, że to rozcięcie ma z tyłu. Ja Wam muszę to opisać, bo po prostu w czarnej nie będzie tego dobrze widać. Z tyłu, więc mamy po prostu tył i w pośrodku jest rozcięcie. I spoko to wygląda, lepiej niż bez rozcięcia, ale dla mnie fajnie na przykład by było z przodu na tej, w sensie może nie z przodu, tylko po skosie na nodze. To by było super, ale i tak spoko. I ona ma taki troszeczkę proszkowany materiał, ale jest on dosyć elastyczny i ogólnie jest dosyć długa. I to jest X S, słuchajcie. A jest na mnie za duża dosyć. W sensie to nie jest może za duże, bo mi się dobrze trzyma tu na górze, nie spada mi... Oj, może to bym założyła na tą urodziny, no, muszę się jeszcze zastanowić. Um, nie spada mi, ale mi się tak marszczy na całym ciele. Mimo wszystko uważam, że ładnie to wygląda, ale to nie psuje figury. Wręcz jak ją ściągnę, to wtedy psuje figurę. Więc tak jest serio spoko. Nie wiem, czy były inne kolory, ale na przykład Hanka, moja młodsza siostra, ona ma generalnie rozmiar mniejszy ode mnie, właściwie we wszystkim, o jeden mniejszy, więc ona już by sobie takiej sukienki po prostu nie mogła kupić. Realnie by nie było na nim rozmiaru. Ja uważam, że to jest taka S K. To jest S K albo nawet M K bym powiedziała. X S bym tego nie powiedziała, więc tutaj jak macie zamawiać przez internet, to serio uważajcie z tymi rozmiarami, bo ja noszę sukienek właśnie S, czasem X S, no a ta X S K taka luźna mocno. I jeszcze Wam tak pokażę w całości, chociaż tak wiem, że w czarnych rzeczach to niestety się ciężko bardzo pokazuje w kamerze. I tu jest to rozcięcie, no może coś widać. Dobra, i to tyle z takich stricte ubrań. Mam tutaj jeszcze klapeczki. Ja ogólnie, słuchajcie, miałam takie klapeczki, nawet wstyd je pokazywać, nie będę Wam pokazywać. Kiedyś kupiłam w House'ie. Bardzo dawno na jakiejś promocji za dwie, trzy dychy, coś takiego i ja je kupiłam dwa, trzy lata temu. Słuchajcie, ile te klapki ze mną przeszły. To były takie ala podróby Easy, coś tego typu, te slajcy.
E, beżowe, bardzo mięciutkie, idealne w sumie. Ja w nich wszędzie chodziłam. Ja całe Stany w nich przechodziłam, ja w nich jeździłam do tych wszystkich kanionów i takich rzeczy w Stanach, w Polsce, później po powrocie. One już są porozrywane, porozwalone, po prostu wstyd. A my jedziemy ze znajomymi na przykład niedługo na wyjazd, no stwierdziłam, muszę jakieś mieć klapki takie tego typu. No i nawet myślałam, żeby kupić Yeezy, serio. I nawet bym przeznaczyła te trzy cztery stówy, ale no niestety za tyle się nie kupi. A za klapki płacić tysiąc złotych, no to jeszcze mnie nie porąbało. Chociaż serio bym chciała, bo wygoda i ogólnie może wygląd, może by były lepsze, ale coś w nich jest takiego, że ta wygoda jednak robi swoje, że one są tak uniwersalne, że po prostu wszędzie się je zakłada i to są najwygodniejsze buty ever. No i poszłam do House'a, ale niestety już tamtych nie było, tamtych cudów. Były inne, więc już Wam je pokazuję i kupiłam je ostatecznie. Ja wzięłam akurat taki kolor, były też te takie beżowe, ale słuchajcie, jak mi się ciężko domywało te beżowe, to Wy sobie nie wyobrażacie, ja domestosem myłam. A te są niestety twardsze, ale i tak nie są takie, jak potrafią być w niektórych sklepach. Nie, to nie jest to, to nie jest dokładnie to, one są troszeczkę szersze, chociaż akurat przypominają te Yeezy, ale o to mi nie chodziło jakoś, żeby one były podróbami, tylko po prostu mi chodziło o ten typ klapków. No mówię, no jakbym, jakby Yeezy nie były też tak ciężko dostępne i by były jednak troszeczkę tańsze, to bym też je kupiła. No a tutaj no niestety. Ale to jest taki czekoladkowy kolor i zdecydowałam się jednak na nie właśnie, bo nie będą aż tak, y, takie brudne. I w wielu, w wielu sklepach jak przymierzałam, nie dość, że były twarde, to jeszcze to miejsce na palce miały bardzo tu wycięte. I nie dość, że to brzydko wyglądało, to ta stopa cała wychodziła do przodu i wypadała. Tutaj nie jest takie małe, jak miałam wcześniej, ale nie jest też takie ogromne. I wzięłam trzydzieści dziewięć, bo trzydzieści osiem było przymałe, ja mam takie trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Ogólnie zazwyczaj trzydzieści osiem w klapkach. Tutaj o dziwo nie. W tamte, co miałam wcześniej z House, były trzydzieści osiem dziewięć, to była taka rozmiarówka łączona. No i one kosztowały siedemdziesiąt złotych, więc no jak na takie klapki to jest dosyć sporo w sumie, chociaż no jeżeli mi serio będą służyć tak jak tamte, to nawet bym dała więcej, bo naprawdę tamte to ile ze mną przeszły, niesamowite. Dobra, i teraz uwaga, kosmetyki i takie rzeczy. Tutaj też jest tego sporo, już Wam pokazuję. I wreszcie będę mogła je już używać, mega się jaram. E, tutaj mam akurat w torbie z Cropa, no ale to są tak naprawdę głównie z Rossmanna, zresztą, zaraz Wam zresztą powiem. Nie wiem, czy to słyszycie, ale tam jakieś trąbienie. Dobra. Aha, i tu jeszcze jedna rzecz z Kika, bo byłyśmy w tym ptaku, outlecie i słuchajcie, znalazłam takie coś w Kiku i pomyślałam, że to do paznokci może być spoko, ale nie mam pojęcia, czy to będę umiała użyć, bo to są takie foliki, wiecie o co chodzi. Mm, ładnie to wygląda, ale strasznie ciężko się pewnie z tym pracuje, to się całe rozwala, rozsypuje. Cała w tym byłam, jak tylko to brałam z półki, a co dopiero jakbym tego serio miała używać. No ale jak oni to tu pokazują. Ale dobra, wzięłam, to było tanie, więc stwierdziłam, nawet jak mam raz spróbować, to warto zainwestować. E, balsam. Pierwsza rzecz to balsam, ja go chyba kupiłam akurat w Hebe, bo akurat był na jakiejś promocji. Z Eveline ostatnio mój ulubiony balsam, te balsamy fajnie odżywiają, a jednocześnie ten ładnie pachnie. I Fajnie mi się łączy z perfumami, które mam, bo on pachnie trochę jak te Good Girl, albo może troszeczkę Black Opium, ale bardziej Good Girl chyba, tak mi się wydaje. I już zapach to jedno, ale serio fajnie działa, a niektóre te balsamy, które ładnie pachną, pachną gównianie działają. Ja wtedy robię tak, że nakładam najpierw ten odżywczy, później ten zapachowy, albo tylko w niektóre miejsca ten zapachowy, w niektóre odżywczy, w niektóre jeszcze inny. Serio, to jak ja się balsamuję, to jest trochę beka, to ja bym o tym mogła osobny film nagrać, ale nie będę Wam z tym zanudzać, spokojnie. Więc tak, tutaj mam szampon z Only Bio, bo mi się pokończyły szampony, jak to się mówi, delikatne, łagodne, łagodne. No i to jest nawilżający. On jest spoko, to jest taki klasyczek, ale on słabo się pieni, więc do tego się trzeba przyzwyczaić. Ja ciągle mam wrażenie, że mam niedomyty łeb, jak nie myję, bo po prostu się słabo pieni, ale ogólnie co, no ładnie pachnie i jednak co jakiś czas tam do niego wracam. Ciężko mi mówić Wam ceny, bo tutaj bym musiała z tego paragonu czytać, a tego strasznie dużo. To kosztowało chyba szesnaście ten balsam, a ten, nie wiem, z dwie dychy, ten szampon, nie pamiętam, sorry. Tutaj mam puder, który gdzieś mi mignęło na TikToku, że jest polecany. Tak wygląda, z Eveline. I czy on jest, nie wiem, bo gdzieś mi mignęło i jak na razie go chyba raz użyłam i go tutaj z powrotem schowałam, ale ciężko mi się wypowiedzieć. Zrobił mi na początku takie trochę uczucie, jakbym miała taką maskę, takie ciastko na twarzy, ale później to się od razu już po jakimś czasie zmieniło, więc nie wiem. Zobaczcie, ma taki puszek nawet w zestawie, tutaj się tak otwiera, taki fancy, jak się go otwiera. Mm, no ale nie wiem, właśnie nie wiem, czy, mi, czy ja widziałam na TikToku o nim negatywne czy pozytywne opinie i stwierdziłam, że się sama przekonam. I tutaj mam bronzer, bo bronzer też mi się skończył. Serio, po, przez to, że ja tak dawno nie byłam na zakupach, to wszystko mi się pokończyło. Takie rzeczy, które normalnie przez lata mam. E, I tutaj mamy bronzer. No i ten mi Żulowa podpowiedziała, że, że nie wiem, czy widziała opinię, czy po prostu, że spoko. E, I tak wygląda, jest dosyć duży i to jest z Wibo. Ładnie dosyć pachnie. E, niestety ma lekkie chyba drobinki, ale odcień jest taki ni to ciemny, w sensie ni to zimny, ni to ciepły. Ja takie lubię. Ja nie lubię stricte mega zimnych bronzerów. Niby się powinno brać zimne, ale ja takich bardzo zimnych też nie lubię, bo mam wrażenie, że trupio wyglądam. Albo na przykład używam bardzo zimnego, a później na to daję trochę ciepłego. Uważam, że mi to bardziej pasuje, ale też każdy ma trochę inny, nie wiem, wiecie, kolor, cery, włosy i tak dalej, więc no wiecie. Dobra, tutaj mam coś, co się zaciekawiłam, ale tego jeszcze nigdy nie używałam. To jest Isany olejek do golenia. Tak wygląda. Jestem naprawdę ciekawa go, bo ym, ja chciałam ogólnie kupić taki zwykły płyn do mycia ciała olejkowy i ja na niego się po prostu też golę. Ale akurat nie było na promocji, a ja serio w Rossmannie kupuję rzeczy głównie na promocjach, chyba że bardzo potrzebuję, bo tam jest zdzierstwo. I on jest niby peach, ja mam strasznie zatkane zatoki, więc nie czuję za bardzo zapachu. O, ale trochę wyczułam. Trochę wyczułam jak takie żeleczki. No, może być spoko, tylko ja nie lubię, kurde, że osobno. Ja muszę do prysznica brać osobno, jak zwłaszcza gdzieś na wyjazdy, pełno tych kosmetyków, a tak jak mam taki żel olejkowy, to na jeden kosmetyk i się myję i golę, a tu już dwa kosmetyki, no ale trudno. No cóż poradzić, ja mam straszne podrażnienia po goleniu, więc no może to jakiś lekki chociaż ratuneczek będzie. Tutaj mam w ogóle jakieś pierścionki, w H M je kupiłam za cztery złote.
Trochę gówno to jest. Zapomniałam w ogóle szczerze, że je kupiłam i tak teraz na to spojrzałam i nie wiem, czy trochę nie żałuję, ale ze dwa chociaż, chociaż się nadadzą, więc za cztery złote. Znaczy wiecie, te pierścionki to są takie jednorazowe tak naprawdę, bo one zaraz yy, żół, znaczy nie żółkną, tylko tak czernieją i się już za bardzo do niczego nie nadają, ale no może, może coś tam się z nich rozkmini. A tutaj mam szampon, który jest jednym z moich ulubionych, jest to chyba łagodny szampon z Isany yy, i ja go dawno nie widziałam w Rossmannie, więc go wzięłam od razu. I tak się zarąbiście pieni, pachnie spoko. E, przede wszystkim ja czuję, że mam umyty ten łeb rzeczywiście i to pienienie się niby nie jest jakieś, finalnie nie jest ważne, ale dla mnie ten feeling, że ja czuję, że myję tą głowę, jest naprawdę spoko. Polecam Wam go, naprawdę. Tutaj mam Carmexa, była promocja po prostu na Carmexy, Carmex zawsze się przydadzą. Jest to truskawka w sztyfcie. W sztyfcie, ja wiem, że może lepiej działają te inne, ale dla mnie w sztyfcie są po prostu najwygodniejsze. Szybko biorę, wysuwam, smaruję te usta, a nie, że tam muszę się pieprzyć z jakimś słoiczkiem. Tutaj mam krem do rąk do auta, go sobie wezmę. Taki słodki z Eveline. To już nie wiem, nie testowałam go, mam nadzieję, że będzie ok. W sumie mogę testować teraz. Ej, ale ładnie pachnie, chociaż mówię, ja mam słaby ten zapach, ale nawet mówię tak przez nos, ale coś czuję. Jakieś takie właśnie żelki też, coś takiego, słodki zapach. No spoko, te kremy do rąk to tam wiecie. I tutaj mam do stópek jeszcze krem. Nie wiem, też go nie testowałam, ma piętnaście procent mocznika, więc chyba spoko. Ja w ogóle lubię te z mocznikiem, te ala do stóp używać do rąk, bardzo. One fajnie dają taki, takie rzeczywiście dogłębne nawilżenie, mam wrażenie. Są po prostu, no, no ten mocznik spoko działa. I tutaj mam, słuchajcie, korektor. Nigdy nie, mo-, nigdzie nie mogłam w Rossmannie znaleźć na promocji żadnego korektora z tych takich tańszych, żeby za dwie dychy załóżmy kupić. I Żowa mnie namówiła. Kupiłam ten, on jest drogi bardzo. Mm, z L'Oreala. Już Wam pokazuję. Tak wygląda. Żulowa mówi, że ona go kupowała w Stanach, tam kupiła go w ogóle za kilka dolarów, więc bardzo tanio. On ma duże krycie, więc jej starczył na bardzo długo i wystarczy kropeczka i rzeczywiście ja go użyłam, kilka kropelek. I rzeczywiście ma spoko krycie, tylko że wzięłam za jasny kolor niestety, bo to jest y, trzy dwa dwa i wydaje mi się, że zwłaszcza na lato jest to za jasny kolor, ale trudno, no po coś mamy bronzer w razie czego, żeby odratować sytuację. I tutaj bronzer, który, kurde, niby jest gównem, ale szczerze mi służy od kilku lat i to już jest moje trzecie opakowanie, bo ja też dużo takich rzeczy się wiadomo nie zużywa, to się długo zużywa. I y, on jest, to jest niby jakiś tam puder chyba brązujący, tak to nazywają. W każdym razie to w ogóle zdrożało. Ale jest to według mnie bronzer idealny na początki z makijażem, bo nim sobie po prostu nie zrobimy krzywdy, nim sobie nie zrobimy plamy, nim musielibyśmy malować chyba godzinę, żeby zrobić plamę, a jednocześnie jakiś efekt daje. On nie da nam mocnego efektu, na przykład do filmu, gdzie się powinno robić mocniejszy makijaż, jak się nagrywa film, to no nie, ale żeby gdzieś wyjść, żeby zrobić taki delikatny make-up, ale jednocześnie ten konturik, żeby jakiś był zachowany, to naprawdę jest to bardzo spoko rzecz. I polecam Wam po prostu z moich doświadczeń. Nie jest, mówię, to może nie jest jakiś świetny kosmetyk, ale ma coś w sobie takiego, że do niego wracam. I tutaj taki e, podkład to jest chyba fluid mineralny. Muszę tak robić, żeby ta ostrość po prostu była. Dobra, żebyście od razu zobaczyli ten produkt.
I był na jakiejś promocji, tam nie wiem, trzynaście złotych czy coś takiego. I wzięłam go po prostu, bo on jest rozświetlający i bardzo ja lubię glow na twarzy. Może to trochę wygląda już przesadnie, że jakbym była spocona cała, ale ja lubię, wolę tak niż, wolę, niż pełny mat. Kiedyś jak chodziłam do gimnazjum, to był vibe na, e, i moda na pełny mat i sama tak robiłam, miałam wysuszoną całą twarz, a teraz właśnie uważam, że to wygląda bardzo zdrowo i tak e, promieniście, fajnie, jeszcze na lato już w ogóle, więc nie używam go jeszcze, czekam aż go stestuję, ciekawe czy będzie ok. To jest, yy, to jest jaśniejszy kolor, jedynka. Wolę zawsze w takiej brać jedynkę, w razie czego przyciemnić bronzerem niż odwrotnie. I ostatnia rzecz, tą akurat kupiłam w Hebe, to jest puder, no bo ja właśnie potrzebowałam puder i wzięłam ten z Eveline, ale on jest bardzo wątpliwy dla mnie, więc stwierdziłam, że jeszcze wezmę jakiś taki, który słyszałam, że jest bardziej polecany, to jest z Paese i ja nie wiedziałam, który mam wziąć, bo to nie jest ryżowy, to jest puder jęczmienny, więc inny chyba niż ten polecany, ale z, róż- z ryżowych nie było transparentnych, jakichś takich jasnych odcieni, były tylko takie ciemne, żółte. Bałam się, że mi to zrobi zbyt żółtą twarz, więc po prostu wzięłam ten i co, no zobaczymy, stestujemy, ja naprawdę nie wiem. E, myślę, że wygląda ładnie, wygląda to opakowanie tak, jakby serio był fajny. Ja po opakowaniu, kurde, stwierdzam dużo, chociaż to wiem, że złe, ale no po co są te opakowania. Tak wygląda. Ja słyszałam o tych pudrach coś, ale właśnie chyba jednak ryżowych. No nie czuję. Coś może ma jakiś zapach, ale niestety mój nos tego dzisiaj nie wyczuje. Zobaczymy, jestem bardzo ciekawa, żeby przetestować. Ej, słuchajcie, zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, którą kupiłam. Jest to mega żałosna rzecz. To jest ta obudowa na telefon. W sensie, kurde, ja tak mówię, o, jakieś obudowa na telefon za dziesięć złotych, mm, może mi się przyda. W sensie, nie wiadomo, że mi się nie przyda, ale może sobie kupię nową po prostu i tyle. I patrzę, fajne, wyglądało tak, jakby to było takie mięciutkie serduszka. Słuchajcie, to jest mega twardy plastik, ale ja uważam, że wygląda uroczo, wygląda bekowo i nie widać jakoś bardzo tego, że ten mój telefon jest popękany z tyłu. Dziewczyny mi mówią, tak, weź, fajna, fajna, po czym jak to już założyłam, mówią, ale gówno. Teraz każdy, kto to widzi, mówi mi, że ale ty masz gówno na tym telefonie, że co to jest, w ogóle to jest takie niepraktyczne, ohydnie to wygląda, gruby telefon i tak dalej. A mi się to nawet fajnie nosi, bo w palce między to w miarę wchodzą, dzięki temu ten telefon się trzyma w miarę stabilnie i żałosne, i będę to dalej nosić mimo wszystko. Może później sobie zmienię, jak mi się troszeczkę znudzi, ale wygląda bekowo. Bekowo, więc sobie jeszcze coś takiego zakupiłam za dziesięć złotych w Sinsayu. Muszę zrobić porządki w toaletce. E, może nagram w ogóle z tego e, odcinek, bo ja wiem, że Wy lubicie takie odcinki typu Clean with me, coś takiego, w sensie nie żebym jakieś nagrywała dużo takich, ale tego typu lubicie vlogi na przykład. E, jakieś porządki ze mną czy coś, bo mówicie, że to Was motywuje i ja jestem w stanie to zrozumieć, bo kiedyś oglądałam więcej vlogów na YouTube, jak miałam więcej też czasu. I rzeczywiście miałam tak, że kurde, ktoś zrobił już tyle w przeciągu jednego vloga, a ja nic, tylko siedzę od rana i oglądam tego YouTube'a, więc się zabierałam zaraz za to. I serio to pomaga, więc ja rozumiem, że ktoś lubi takie rzeczy oglądać i chce, A ja w sumie, dla mnie też będzie większa motywacja, jak to będę nagrywała i może właśnie wtedy bym zrobiła coś takiego, tak jak Clean With Me, może bym to nawet zaraz zrobiła, mam taką wenę teraz do tego, jak mam te wszystkie nowe kosmetyki, żeby sobie zaraz to poukładać, to jest w sumie mega jarające. Ale dobra, słuchajcie, to by było wszystko, możecie mi znać yy, o tych niektórych rzeczach, na przykład właśnie tak jak miałam tam jakieś pytania do Was w trakcie, bo nie, z niektórymi jestem niepewna, na przykład ta bluza, czy ją zostawić, czy oddać, czy albo do czego by wyglądała fajnie, bo ja nie wiem, nie, nie mogę sobie zwizualizować, zazwyczaj widzę rzecz i mówię, o kurde, to, to by fajnie wyglądało w takiej stylówce, a tu lipa, nie wiem. I możecie mi powiedzieć, czy uważacie, że udany shopping? Ja uważam, że średnio, bo niby tak, niby kupiłam większe rzeczy, które potrzebowałam, ale nie wszystko i mm, jednak y, boli mnie mój stan konta w tym momencie, <laughs> więc no, no cóż, no ale raz na jakiś czas takie zakupy trzeba zrobić, no kurde. Ja naprawdę tyle czasu spędziłam w tych sklepach i tak mogłam kupić więcej, więc i tak się w miarę ograniczałam. Dobra, nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za to, że byliście i co, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!